Wow! To było niezwykłe! Aż mam ochotę przebierać kopytkami, to znaczy nogami. Czuję się bardzo zainspirowana tym pokazem Cutie Reveal. Nie mogę się doczekać, aż powiem Brooklyn. <clears throat> Czuję się bardzo zainspirowana, Brooklyn.
Malibu, ja tak samo. I wpadłam na pomysł.
Super! Tak jak zmieniałyśmy nasz wygląd, tak wyrażamy swoje uczucia, przemieniając tę glinę w dzieła sztuki! Wspaniałe! Dziękujemy! Dziękujemy! Jesteśmy Cutie Reveal. Udowadniamy, że wyrażanie uczuć jest nie tylko ważne, ale i fajne! Woohoo! Aha. I tak się właśnie robi swój własny show. Aha, aha, u, aha, u, aha, aha.
Jak długo mamy tak tańczyć?
My jesteśmy producentkami.
Okej, cięcie.
U, U, A.
Wypróbowałyśmy wszystko. Wiesz co? Czuję się teraz niesamowicie.
A ja czuję... <laughs> Czuję, że czas wracać do domu.
<laughs> Czuję, że to słuszne przeczucie.
Dziś rano chciałam trochę popływać, ale w basenie był... O, wow! Różowy lukier? Kręcimy właśnie taki świetny odcinek. Nie chcę, żeby te zdarzenia nam przeszkodziły i zepsuły klimat.
Chelsea to istna królowa psikusów, ale te nie są w jej stylu.
Chciałabym, żeby te kawały były moje, są genialne. Ale nie, myślę, że dzieje się tutaj coś dziwacznego, choćby to w ogrodzie. <laughs> O! I jedną chwileczkę. Albo w pokoju imprezowym. Ha? I jeszcze jedną chwileczkę. Wiem, że powinnam wszystkim powiedzieć, co widziałam, ale boję się, że mi nie uwierzą. Więc póki co
lepiej zachowam to dla siebie.
Wow!
O, tutaj jest tak fantastycznie. <laughs> Zapach tutaj też jest fantastyczny. No tak. To nasze ciasteczka. No to do kuchni!
Co się stało? Znaczy, wygląda stylowo, ale co się stało?
Dłużej tego nie wytrzymam. Zauważyłam dziwne rzeczy dziejące się od wczoraj.
O, tak się cieszę, że to mówisz. Ja też!
Ja też!
Zdaje się, że łatwiej dzielić się uczuciami, gdy są to dobre uczucia.
Ale gdy są skomplikowane, to może być trudne. Ale teraz, gdy się otworzyłyśmy, możemy połączyć siły i pójść naprzód.
Mamy tutaj zagadkę do rozwiązania.
A ja mam poszlakę.
A? Okej.
Ciąg dalszy nastąpi.
A teraz, kto chciałby zobaczyć, skąd się biorą jajka? Kiedy przygotowujecie omlet albo mieszacie składniki do ciasta, trudno uwierzyć, że swój udział w tym ma ta koleżanka, ale tak jest.
Dzięki, że pomagasz robić ciasta.
Świat jest pełen niespodzianek, dlatego warto mieć zawsze otwarte oczy i umysł.
Wow! Wow!
Rolniczko Jordan, moje oczy są otwarte na pieski, które widzieliśmy na billboardzie.
Jesteś spostrzegawcza. Dzisiaj na naszej farmie trwa akcja adopcyjna.
Jakie to urocze. Na pewno każdy znajdzie dobry dom.
Jestem pewna. Adopcja zwierząt to kolejny przykład, że warto mieć oczy otwarte na to, co dobre i niespodziewane.
A propos oczu, wy też to widzicie?
Wow! Chwila, że co?
Wow.
Fantastyczny finał, rolniczko Jordan.
Nie mam pojęcia, co się tutaj dzieje, ale na pewno wszystko gra. Nie trzeba panikować. Panikuję.
Nasz dowcipniś. Najwyraźniej tu też za nami dotarł.
W takim razie jedźmy stąd, żeby farma mogła wrócić do normy.
Tak. Pamiętacie naszych psotników Serca i Kwiatka?
Tak! Straszne z nich słodziaki.
Urocze buźki.
W nocy dały stąd nogę.
Nie! Jak tak mogły?
Mali kawalarze.
Obiecałyśmy zabrać je do domu na wyspie Ekstramini. Nie rozumiem, dlaczego nie chciały na nas zaczekać, ale uciekły.
Wiemy, że nasz biwak miał być nieco dłuższy, ale co powiecie, kochani? Spróbujemy znaleźć naszych nowych przyjaciół i im pomóc.
O! Mam nadzieję, że im pomogą.
Zróbmy to!
Do dzieła!
Gdybym to ja była, cóż, nadal nie całkiem rozumiem, czym są, <laughs> ale na ich miejscu chciałabym pomocy.
Jayla ma rację! Odnajdźmy slajmowych przyjaciół!
Damy radę!
Dobrze, że zaplanowaliśmy czas na spontaniczność.
I dobrze, że zaplanowaliśmy też przekąski. Możemy zjeść śniadanie w wymarzonym kamperze.
Czeka nas nie lada łamigłówka, ale przynajmniej mamy...
<gasps> Poszlakę!
W drogę za tropem! Zawsze chciałam to powiedzieć. <laughs>
Więcej slajmu!
Wow.
Wow! Więc serce i kwiatek muszą tutaj być!
Ciekawe, dlaczego tutaj wróciły.
Tęskniły za domem. Może dom marzeń to dla nich drugi dom?
Ha? Wow! Sterowiec? Nad domem marzeń?
O-o!
Kolejne psikusy, a każdy nawiązuje do kolorowych serc i kwiatów.
<clears throat> Uwaga, obozowicze!
Zjeżdżalnia jest gotowa!
Jej! No to jazda!
Patrzcie! Serce i kwiatek! Widzieliście to może? Chciałam się upewnić, że nie jestem niewidzialna.
Okej, można wcinać.
Nie wiedziałam, że żarty mogą być takie pyszne.
Musi być jakieś logiczne wyjaśnienie tego wszystkiego. Kiedy te kawały się zaczęły? Czuję, jakbyśmy miały rozwiązanie tuż przed nosem.
Czekaj, rozwiązanie rzeczywiście jest tuż przed nosem. Wszystko zaczęło się od festiwalu na Molo, a my nagrałyśmy całe wydarzenie.
Tak, dokładnie jak mówiła rolniczka Jordan. Miej oczy otwarte na to, co jest tuż przed tobą.
<laughs> Różowy slime, w który wdepnęłam, przemienił się w parę uroczych żartownisiów.